Was, widzowie. Dzisiaj nagramy Tap and Hunt. Ale to wersja flagi. O co chodzi w tej grze? No jest po prostu... No jest po prostu właśnie cztery flagi i trzeba zgadnąć, która jest fałszywa. To jest fałszywa na sto procent, bo nie znam takiej flagi. Która nie jest niepodległego kraju. To jest nie jest niepodległy kraj. Edition, addiction. No wtedy to jest Kurdystan X D. To jest Kurdystan. Proszę Państwa, to co to jest? To jest prediction. Od razu widzę. Ja od razu widzę. Abchazja X D. Mi się tu chce schować. To jest Sahara. To flaga nie jest. Okej, nie jest tutaj. Szkocja nie jest niepodległa, to jest Wielka Brytania. Proszę Państwa, mi się żadne Jersey tutaj nie schowa, to jest stan Ohio. I się chowa nam Ohio. Ile? Addiction, addiction. Okej, no to tak, tutaj. Ile ludzi zgadywało? Procentów? Czy coś? No to, to jest Sahara X D. To ja nie pamiętam, co to jest, ale to jest jakaś wyspa na Karaibach. To jest Tahiti. Albo Polinezja Francuska. To jest Kurdystan, to jest Puerto Rico. Tu są wyspy kokosowe, czy nie? To jakieś wyspy z Bożego Narodzenia to są X D. Tu jakiś Palestyna, coś takiego, ale... To wie? Dobrze, idziemy dalej. Losowy quiz numer dwa. Gram sobie na Jetpunk, no i... Nie, no ale... Ja chcę geografii quiz, a nie! Ech. Flagi bez białego, go, czerwonego i niebieskiego. Ej, wydych. Nie ma takiego czegoś? No to tak. Idziemy, zobaczymy. No tak, zobaczymy widzowie za chwilę. Stolica Ameryki Południowej. Quiz na mapie.
I to jest kolejna, co mogę się, na co mogę się wykazać. Caracas. Co my dalej mamy? Bogota, Bogota. No ale mi nie powiedzcie, co to jest, ale ja już wiem. Quito. To jest Quito. Widzę Limę. Dole, to jest, to jest La Paz czy Sucre? To jest La Paz. Proszę Państwa, tu jest Sucre. Gdzie my dalej idziemy? My dalej idziemy do Santiago, proszę Państwa. Dalej do Buenos Aires. Potem do Montevideo. To jest Asunción, to jest Asunción, to jest Asunción. Proszę Państwa, mi na te... Nie, to mnie nabierzecie, X D. Mnie na stolicę nie zabierzecie. To jest Surinam, to, to będzie pan, Paramaribo i Georgetown. trzynaście na trzynaście X D. Tak się nie nabieram, nie na... Paramaribo! I Sucre nie wiedzieli. A ile muszę mówić takim ludziom, żeby się uczyli geografii? X D, a nie. Najdłuższe rzeki Polski. Tu w końcu coś nie będę wiedział, ale... Ale taka Odra, Warta, no Wisła. No to to jest... To jest dalej Nysa. Nysa? Nie ma Nysy? Jakim cudem nie ma Nysy? Lub? No San. Wisełka może być taka malutka. Już taka Wisła jakaś. Nie ma, ale... Ale no Bóg. Bóg na sto procent będzie. Anuluj. Boże. Czyli mamy już top cztery. Co jest dłuższe od Sanu? Noteć? Czy Noteć będzie dłuższe od Sanu? Noteć jest za Sanem. Akurat mamy jeszcze tą wielk- jedną wielką rzekę i parę małych. No a jak? Jak? Jak ja nie wiem tych małych rzek. Po co ja to brałem? Po co? No po co mi to? Dobra, ale myślimy, myślimy, myślimy. Dobrze, myślimy. Czy Łeba... Nie. To co się nazywa? To nie Łeba, to Łeba to miasto. Ta rzeka, poddajemy się, no bo sześć na trzydzieści, Boże. Narew, Pilica, Wieprz, Dunajec, Bóbr, Obra, Nysa Łużycka, Nysa Kłodzka, dopisałem Nysa! Boże, to jest... To jest jakiś absurd.
Zgadnij państwa na choince. X D. Jakby ktoś chciał. No, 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 dobrze. Barbados. Cik. Widzę, że jest Pakistanu flaga tam. Everything perfectly. There's no... A ta gwiazdka to jest gwiazdka Wietnamu. X D. Wietnam. No gdzie on jest? Gdzie on był Wietnam? Gdzie był Wietnam? Dobrze, to jest Bangladesz. Albo Japonia. Albo Japonia. Cik. Widzę Kanadę. Widzę Grenadę. Widzę Swazi. Widzę Butan. Fajnie X D. Przede mną żadna flaga się nie ukryje. Oprócz tej gwiazdki X D. Haiti. Armenia, Armenia, Armenia. Gdzie jest? No dobrze. Tu jest Armenia. Watykan. Tuvalu przy okazji. Tuvalu nam się tu odkryło, czy co? Czy to, co to jest? Co to Chiny czy Tuvalu? Chiny, Chiny, Chiny. No mamy Chiny, gwiazdka Chiny, Wyspy Marshalla. Bo tylko dwie, dwa państwa mają takie... No tylko dwa państwa takie coś. No i Liban mi się tu ukrył. Liban jest choinką X D. Fajnie, Liban jest choinką. Anuluj. Ej, tu jeszcze te się ukryły. Prezenciki, Dania. Dania. Nie, nie ma Danii. Ja myślałam, że jest ten Wielka Brytania. Brytania, widzę Finlandię tam. Nie, no ale mam na początku Szwecja. Islandia. Finlandia. Ja? No i została tylko jedna, proszę. Państwa to. Lub. A, bo tu są te gwiazdki z Australii. Australia. Mamy dwadzieścia na dwadzieścia! Ja myślałam, że to już jest, ale to jest Chiny były. Okej, tak. Jeżeli chcecie zagrać takie coś jak ja dzisiaj, no to zapraszam na Jetpunk. Do widzenia. Z wami byłem ja, Aaron z kanału Lexiunka. Pa!